Cieszy mnie obecność zarówno polskich, jak i azerbejdżańskich przedsiębiorców reprezentujących różne gałęzie i obszary gospodarki. Cieszy mnie, bo daje to nadzieję, że dzisiejsze wydarzenie przyczyni się do nawiązania wielu nowych kontaktów.
Mówimy oczywiście o umowie pomiędzy pracodawcami azerskimi i Polakami, i polskimi pracodawcami. Ono jest oczywiście bardzo ważne i co chciałem podkreślić, jest to o tyle ważne, że to nie jest porozumienie, które zaczyna nasze relacje, ale w pewnym sensie podnosi je na wyższy poziom, dlatego że dotychczas pracowaliśmy w oparciu o Memorandum of Understanding i doszliśmy po rozmowach z panem prezydentem Aliyevem, że trzeba w tej chwili podnieść to nieco wyżej i stąd jest już umowa o współpracy, która ma większą wagę. Dotyczy ona szeregu aspektów związanych ze współpracą pracodawców, przede wszystkim od strony gospodarczej. Chcemy bardzo mocno uczestniczyć w przygotowaniu różnego rodzaju projektów gospodarczych wspólnych. Jak pewnie wszystkim wiadomo, Azerbejdżan jest mocny, jeśli chodzi o różnego rodzaju surowce, w tym przede wszystkim ropę naftową. Chce się także również włączyć w różnego rodzaju operacje finansowe, finansowanie i co godne podkreślenia, chcą także rozpocząć z nami współpracę dotyczącą szeroko pojętych rozwiązań innowacyjnych. Mając pieniądze właśnie z ropy, szukają w tej chwili, aby je dobrze zainwestować i widzą, że tym polem do tej inwestycji jest przede wszystkim współpraca innowacyjna, stworzenie warunków innowacyjnych. I tutaj pojawia się drugi obszar naszej współpracy, mianowicie potrzebują od nas pomocy, ja bym powiedział, generalnie logistycznej w tym zakresie, to znaczy chcieliby wiedzieć, jakie ustawy są niezwykle ważne dla tego, żeby można było tą działalność innowacyjną zarówno w skali krajowej, jak i w skali międzynarodowej rozwiązać.